Czasoprzestrzeń można zilustrować za pomocą diagramu czasoprzestrzennego. Zróbmy sobie rysunek. Tutaj mamy oś x, tutaj mamy oś czasową. Tutaj jest c razy t, gdzie czas mnożymy przez prędkość światła, a tutaj mamy oś y. No i mamy tutaj określony jakiś układ inercjalny. Proszę zwrócić uwagę jeszcze raz, że jedna oś to jest oś czasowa. Pominąłem tutaj jeden wymiar przestrzenny, to znaczy oś z, no bo trudno narysować cztery wymiary. Podstawowym pojęciem w szczególnej teorii względności jest zdarzenie. Zdarzenie to jest punkt w czterowymiarowej czasoprzestrzeni. No i narysujmy sobie taki jeden przykładowy punkt. O, na przykład tutaj to jest zdarzenie, prawda? Teraz w danym układzie inercjalnym zdarzenie określone jest przez cztery współrzędne c razy t, x, y i z. Najczęściej rysuje się diagramy z jednym wymiarem przestrzennym. Zrobię rysunek. O. Mamy oś x oraz mamy oś c razy t. No i zdarzenie, o, przykładowe zdarzenie mamy tutaj. Tutaj jest współrzędna x-owa tego zdarzenia, a tutaj jest współrzędna czasowa tego zdarzenia, c razy t. Może dodam, że takie diagramy nazywamy też diagramami Minkowskiego. Ja o Hermanie Minkowskim mówiłem w wykładzie na temat czasoprzestrzeni. Oczywiście diagramy takie można również rysować nie znając szczególnej teorii względności. Zawsze można narysować oś x oraz oś czasową. Diagramy te mają jednak głębszy sens w teorii względności, gdzie mamy czterowymiarową czasoprzestrzeń i czas jest po prostu jednym z wymiarów, prawda? W dalszej części będziemy dla prostoty badać zdarzenia, które w zadanym układzie inercjalnym różnią się tylko współrzędną czasową oraz współrzędną x-ową. To znaczy współrzędne y i z zdarzeń są takie same. Wtedy możemy pominąć osie y i z i rysować diagramy czasoprzestrzenne tylko z osiami c, t i x. No będziemy teraz badać różne zdarzenia na diagramie. Zaznaczmy sobie teraz dwa zdarzenia. Rysujemy sobie diagram czasoprzestrzenny. Dobrze. Tutaj jest oś x, tutaj jest oś c razy t. O, tu na przykład mamy pierwsze zdarzenie, a tutaj powiedzmy mamy drugie zdarzenie. Teraz tak, zdarzenie pierwsze ma współrzędną tutaj c razy t1, a tutaj ma współrzędną x1. Teraz zdarzenie 2, tutaj ma współrzędną x2 i współrzędną c t2. Teraz tak, ten odcinek tutaj zaznaczam na czarno, czyli odległość pomiędzy tymi zdarzeniami w czasie, oznaczmy sobie jako c razy delta t. Tutaj dodaję wartość bezwzględną, żeby się znakiem nie przejmować. To jest odległość pomiędzy tymi zdarzeniami. Oraz możemy zaznaczyć sobie odległość w x pomiędzy tymi zdarzeniami. Tutaj na czarno, prawda? Podkreślam. To jest odległość w x pomiędzy tymi zdarzeniami i oznaczmy to sobie przez delta x. Dobrze. Teraz pamiętamy, że kwadrat interwału dla tych zdarzeń dany jest następującym wyrażeniem, że delta s do kwadratu, to jest kwadrat interwału, równa się c razy delta t do kwadratu minus, i tutaj mamy teraz delta x do kwadratu, dodać delta y do kwadratu, dodać delta z do kwadratu. Ale teraz przypominam, tak jak powiedziałem wcześniej, badamy zdarzenia, dla których współrzędne y i z są takie same. No to to jest równe 0 i to jest równe 0. No i mamy, że to jest równe c razy delta t do kwadratu minus delta x do kwadratu. W tej sytuacji to jest kwadrat interwału. Dobrze? Teraz delta t do kwadratu to jest po prostu t2 minus t1 do kwadratu, a delta x do kwadratu to jest po prostu x2 minus x1 do kwadratu. Ja przypominam, że interwał jest niezmiennikiem transformacji Lorentza, to znaczy dla dwóch ustalonych zdarzeń delta s do kwadratu ma taką samą wartość w każdym układzie inercjalnym. I wkrótce dowiemy się, jak ilustrować transformację Lorentza na diagramie Minkowskiego. Dobrze. Teraz jedno ze zdarzeń wybierzmy jako początek układu współrzędnych. Narysujmy sobie nasz diagram. Oś x, oś czasowa. I teraz jedno zdarzeń wybieramy jako początek układu współrzędnych, to znaczy tutaj, prawda? I oznaczmy to zdarzenie literą O. To jest zdarzenie O, dobrze? I tutaj mamy, proszę Państwa, układ współrzędnych czasoprzestrzennych oraz w początku mamy zdarzenie, które nazywamy zdarzeniem O. Teraz drugie dowolne zdarzenie, na przykład tutaj, ma współrzędną x, oznaczmy, oraz współrzędną c razy t. Dobrze? I teraz kwadrat interwału w tym przypadku delta s do kwadratu równa się c razy t do kwadratu minus x do kwadratu. Proszę zwrócić uwagę, że to jest ta sama definicja co wyżej, tylko teraz t1 jest równe 0 oraz x1 jest równe 0, bo jest w początku układu współrzędnych zdarzenia O, t2 jest równe t oraz x2 jest równe x, prawda? Czyli to jest teraz nasz kwadrat interwału. Teraz skupiamy teraz naszą uwagę na tym zdarzeniu O i możemy podzielić czasoprzestrzeń, to znaczy podzielić wszystkie inne zdarzenia ze względu na wartość delta s do kwadratu względem zdarzenia O. I to doprowadzi nas do stożka świetlnego zdarzenia O. Zaznaczmy teraz wszystkie zdarzenia. Zaznaczmy wszystkie zdarzenia, dla których interwał ze zdarzeniem O jest zerowy, to znaczy delta s do kwadratu jest równe 0. No to napiszmy sobie, czyli teraz żądamy, że delta s do kwadratu jest równe 0.
A to oznacza, że CT do kwadratu minus x do kwadratu jest równe 0, a to oznacza, że CT do kwadratu jest równe x do kwadratu, a to, proszę Państwa, CT równa się plus minus x. Czyli CT jest równe plus minus x, a to, proszę Państwa, to jest po prostu nic innego jak równanie prostej, prawda? Mamy teraz dwie proste, w zależności od znaku i narysujmy sobie teraz te dwie proste. Czyli mamy teraz tak, mamy nasz diagram, tu jest x, tutaj jest c razy t i rysujemy teraz dwie proste CT równa się plus minus x. To jest jedna prosta, to jest prosta CT równa się plus x. Teraz narysujmy sobie drugą prostą, przechodzącą przez zdarzenie O i to jest CT równa się minus x, prawda? Tutaj mamy zdarzenie O. Tutaj jest zdarzenie O. I teraz interwał pomiędzy zdarzeniem O i każdym zdarzeniem na tych dwóch prostych jest interwałem typu zerowego, to znaczy delta S do kwadratu jest równe 0. I narysujemy kilka przykładowych zdarzeń. No na przykład, o, mamy tutaj zdarzenie A1. Tutaj na przykład, o, powiedzmy mamy zdarzenie A2. Tutaj powiedzmy mamy zdarzenie A3. No i tutaj powiedzmy mamy zdarzenie A4. Narysowałem cztery przykładowe zdarzenia. No i teraz interwał dla zdarzeń A1O jest zerowy, dla zdarzeń A2O jest zerowy i tak dalej. Teraz dwa zdarzenia, dla których interwał jest zerowy, można połączyć promieniem świetlnym. I to jest, proszę Państwa, dość jasne. Linie CT równa się plus minus x, czyli to jest to samo, co x podzielone nad t równa się plus minus c, to są trajektorie dla ruchu światła, które przechodzi przez zdarzenie O. Teraz, jak wyjaśniłem w wykładzie o interwale zerowym, czasowa kolejność zdarzeń, dla których interwał jest zerowy, jest taka sama w każdym układzie inercjalnym. To znaczy, w każdym układzie na przykład zdarzenia A1 i A2 zachodzą przed zdarzeniem O, a na przykład zdarzenia A3 i A4 zachodzą po zdarzeniu O. Zdarzenia A1 i A2 to jest przeszłość zdarzenia O, a zdarzenia A3 i A4 to jest przyszłość zdarzenia O i tak jest w każdym układzie inercjalnym. Te dwie proste CT równa się plus minus x nazywamy właśnie stożkiem świetlnym lub stożkiem zerowym zdarzenia O. Ten stożek na rysunku jest stożkiem zdarzenia O. Teraz każde zdarzenie ma swój stożek świetlny i jeszcze do tego wrócimy. Teraz, gdy dodamy jeszcze jeden wymiar przestrzenny, to wtedy mamy następującą sytuację. Czyli dodajemy jeszcze jeden wymiar przestrzenny, no i wtedy mamy tak, że delta S do kwadratu równa się c razy t do kwadratu minus x do kwadratu dodać y do kwadratu i to ma być równe 0, prawda? Bo patrzymy na interwał typu zerowego, czyli mamy, że ct do kwadratu równa się x do kwadratu dodać y do kwadratu. A to dla ustalonego czasu mamy po prostu równanie okręgu o promieniu c razy t, prawda? To jest po prostu równanie okręgu. I teraz stożek świetlny wygląda jak stożek. Spróbuję to teraz narysować. Mamy nasze osie. Tutaj mamy oś x, tutaj mamy oś c razy t. Zaraz jeszcze narysuję oś y, tylko najpierw narysuję o, jedna krzywa, jedna prosta, druga prosta. I teraz, proszę Państwa, mamy okręgi. To wygląda jakoś tak. O, troszeczkę mi nie wyszło, ale o, mamy teraz okręgi. I teraz o, w zależności od czasu promienie tych okręgów są mniejsze, prawda? Na przykład tutaj mamy taki okrąg. Dobrze. No i tutaj mamy gdzieś oś Y. Dobrze, czyli teraz widzimy, że te stożki wyglądają rzeczywiście jak, że ten stożek wygląda jak stożek. Teraz zdarzenia z delta s do kwadratu równa się 0 względem zdarzenia O. Tutaj w środku mamy zdarzenie O, na początku układów współrzędnych mamy zdarzenie O. Teraz zdarzenia z delta s do kwadratu równa 0 względem zdarzenia O znajdują się na powierzchni tego stożka. Zdarzenia te można połączyć promieniem świetlnym z zdarzeniem O. Stożek świetlny danego zdarzenia dzieli całą czasoprzestrzeń na trzy rozłączne podzbiory. Wnętrze górnej części stożka, wnętrze dolnej części stożka i zewnętrze stożka. I o tym będzie kolejny wykład. Dziękuję.